Cześć, czytanie na dzisiaj. Pierwsza karta, jaka tu wypadła, wyjdź z ukrycia. Być może ukrywasz swoją prawdziwą stronę, boisz się pokazać ją komuś. I tutaj karty sugerują, żebyśmy wyszli z ukrycia, żebyśmy się nie bali pokazać swojego prawdziwego wnętrza. Następna karta to jest oczyszczanie. Powinniśmy się oczyścić ze wzorców, prawda, jakie mamy. Być może chodzi tutaj też o wewnętrzne oczyszczanie, czyli o to, żebyśmy zadbali o siebie wewnętrznie, zaglądali na to, co jemy, bo to też może powodować zanieczyszczenia. Być może powinniśmy się tutaj oczyścić energetycznie z jakichś tam niepotrzebnych nam rzeczy, które nam po prostu siedzą na barkach i co powoduje, że stoimy w miejscu. Kolejna karta jest to karta jogi. Być może powinniśmy tutaj właśnie zapisać się na jogę. Być może powinniśmy uprawiać jakieś właśnie jogę, co powoduje nam zharmonizować nasze wnętrze, nasze życie. Wróć na łono natury. Karta sugeruje, żebyśmy starali się uziemiać. Być może jakiś spacer wśród natury, do lasu, poprzytulać trochę się do drzew, co pozwoli nam też oczyścić się z tego, co nam nie służy. Albo powinniśmy też pochodzić boso po ziemi, po trawie, wrócić na łono natury. Kolejna karta to jest pozytywne zmiany. Czeka nas coś pozytywnego w naszym życiu, coś zmieni się, coś na lepsze, jeżeli oczyścimy siebie i, że tak powiem, wyjdziemy z tego ukrycia, bo to ma też tutaj symboliczne znaczenie. Ekspresja artystyczna. Wyraźmy siebie poprzez swoje zainteresowania. Być może lubisz kolorować, być może lubisz śpiewać i tańczyć. Wyraź siebie. Wyraź siebie, co spowoduje też, że tak powiem, uwolnienie się od tego, co ci nie służy. Kolejna karta to karta płodności. Karta płodności jest to kartą, która symbolizuje i mówi nam tak, jesteś w stanie to zrobić. Jest to dla ciebie płodny czas. Zbierasz, że tak powiem, żniwa swojej ciężkiej pracy. Nie bój się wyjść z ukrycia. Oczyść siebie, wróć na to łono natury.
Jeżeli potrzebujesz uwolnić się od emocji, to zapisz je. Zapisz sobie na kartce, co ci nie służy, co musiałoby się oczyścić z twojego życia, bo to jest dobry sposób właśnie na to, żebyśmy się oczyścili. Uwalniasz się wtedy z tych emocji, które ci nie służą. Być może kryształy mają tutaj jakieś znaczenie. Być może jesteś wzywany do tego, żeby praktykować jakąś tam naukę kryształów, być może ciągnie cię do tego. Następna karta to jest bądź skoncentrowany, bądź skoncentrowany na sobie, bądź skoncentrowany na swoim celu. Nie dekoncentruj się, po prostu bądź sobą i działaj w swoim kierunku. Następna karta, dbaj o swoją energię. Być może pozwoliłeś komuś wejść w swoją przestrzeń. Może być to ktoś bliski, a może być to ktoś po prostu coś zabiera ci twoją energię. Coś albo ktoś. I karta tutaj mówi, dbaj o swoją energię, nie pozwól wejść każdemu do swojego życia, żeby po prostu nie zabłocili ci twojej energii, bo to jest ważne, żebyśmy dbali o siebie i o swoją przestrzeń. Pozwól odejść komuś. Nie trzymaj się za bardzo tych rzeczy, tych ludzi, bo może oni cię tutaj właśnie kradną tą energię, co powoduje u ciebie jakąś stagnację, co nie pozwala ci iść naprzód. I ostatnia karta to jest priorytety. Postaw swoje priorytety na pierwszym miejscu. Postaw siebie na pierwszym miejscu. Nie pozwól, żeby inni stali się twoim priorytetem, bo ty powinnaś być dla siebie swoim priorytetem. Ty jesteś dla siebie ważny, ważna, a nie ktoś inny. Dbaj o siebie, twoje wnętrze. Nikt nigdy nie da ci tego, czego potrzebujesz poza tobą samym. Ty powinnaś być dla siebie najważniejszy, najważniejsza. I karta tutaj sugeruje, Priorytety. Ustal swoje priorytety. Ustal siebie jako swój priorytet, bo ty w twoim życiu jesteś dla siebie najważniejszy, najważniejsza. I to spowoduje też zmiany w twoim życiu, bo ugruntujesz siebie, zaczniesz stawiać siebie na pierwszym miejscu i w końcu zaczniesz działać dla siebie, że ty jesteś ta ważna osoba, ty jesteś dla siebie najważniejsza i nie szukaj aprobaty ze stron innych, po prostu szukaj ją w sobie, bo ty masz to w sobie. Ty jesteś dla siebie swoim priorytetem i w końcu to zauważ. Dziękuję Ci bardzo i życzę Ci miłego dnia.